Cześć, tu Thrashing Mad. Wracamy do kolonii Vostroja. Ostatnio rozbudowaliśmy fortyfikacje poprzez konstrukcję palisady i wieżyczek. Zrekrutowaliśmy naszego plemiennego więźnia, dając jej na imię Gizmo. Zostaliśmy także zaatakowani przez groźnego mechanoida, niszcząc tego cybernetycznego stwora po krótkiej walce. Okej, tak więc powracamy do naszej rozgrywki. Mamy tutaj grupkę kolejnych gości z klifu, nauczycieli, a nasi ludzie powracają do swych obowiązków. No i świetnie, ponieważ nasi koloniści zaczynają w końcu znosić to ścięte wiele dni temu drewno. No bo cóż, aby nasza mała osada mogła funkcjonować efektywnie, to nie powinniśmy mieć żadnych przestojów, jeśli chodzi o transport naszych dóbr. I tak oto mija kolejny dzień. Ale co my tu mamy? Po okolicy przetoczyła się pewnego rodzaju psychiczna fala. Z naszymi kolonistami wszystko jest w porządku, ale najwyraźniej niektóre iguany w okolicy oszalały. No bardzo dziwne. Znajdują się one dość daleko od naszej osady. No ale chyba nie będziemy mieli z tego powodu żadnych problemów i nasi ludzie kładą się spać. Ach, no i cóż, niestety muszę cofnąć te słowa, ponieważ żądne krwi oszalałe iguany dobijają się do drzwi kwatery naszych śmiałków. Okej, tak więc niech nasi ludzie natychmiast wstają i zajmą się tym problemem. No i niech spróbują wymknąć się po cichu tymi drugimi drzwiami. No bo cóż, idealnie chcielibyśmy ustrzelić te oszalałe jaszczurki z dystansu, tak aby nie zbliżyły się do naszych ludzi i nie wyrządziły im żadnej krzywdy. Okej, tak więc niech nasi śmiałkowie przygotują broń i po cichu zaczają się na te zwierzęta. Okej, jedna jaszczurka dorwała Shobo-senpai, tak więc niech nasza kolonistka ucieka. A niech to, no i cóż, te jaszczurki są bardzo szybkie, tak więc będziemy chyba zmuszeni zaatakować je wręcz.
Okej, jedna jaszczurka powalona, ale tak na wszelki wypadek niech Gizmo ją ustrzeli. Ach, Shobu Senpai przypadkowo trafiła pistoletem w Mattanifi. No, musimy tutaj na to uważać. Okej, wszystkie iguany są już powalone, ale tak na wszelki wypadek je dobijemy. Okej, Gizmo zabiła jedną jaszczurkę. No tylko właśnie, niestety nasi ludzie są ranni, a nie mamy w tej chwili żadnych łóżek medycznych. Dlatego też w tym celu przygotujemy prowizoryczne posłania. A naszymi rannymi niech tymczasowo zajmie się Ventru. Okej, wszystkie oszalałe zwierzęta są już zabite. Okej, sprawdźmy obrażenia naszych ludzi. No i niestety w przypadku Gizmo mamy tutaj pewien problem, ponieważ mamy tutaj dwa niegroźne obrażenia, jedno ugryzienie w tors i zadrapanie na prawej nodze. Mamy tutaj jednak także dość poważne zadrapanie w oko. I jest to niestety blizna. Tak więc tego obrażenia niestety nie będziemy w stanie wyleczyć. No i niestety przez to wzrok naszej kolonistki permanentnie ucierpi. Mattanifi ma tutaj kilka niegroźnych zadrapań i ugryzień. No została jednak także raz trafiona z pistoletu. A w przypadku Shobu Senpai także mamy tutaj kilka raczej niegroźnych obrażeń. A co do iguan, no to są one całkowicie zmasakrowane. No i cóż, wydaje mi się, że wykorzystamy tą dość paskudną sytuację, aby pozyskać z tych zwierząt mięso. Tak więc nakazujemy Ventru, aby w naszej niewielkiej rzeźni pozyskał mięso z tych jaszczurek. Okej, tak więc po całym dniu rany naszych ludzi są w końcu opatrzone. Gizmo jest tutaj niestety bliska załamania, no miejmy nadzieję, że wkrótce wróci do siebie.
Mamy więc nadejście kolejnego poranka. No i teraz skupimy się chyba na tym, aby nasi ludzie przenieśli wszystko do naszej kolonii. Ponieważ cały czas zalega tutaj to drewno. Mamy także inne materiały, jak na przykład tą skórę, która upadła tutaj swego czasu z orbitalnych kapsuł. No bo cóż, do tej pory nasi ludzie nie mieli czasu, aby to wszystko poprzynosić. A co do Wentru, to być może niech jeszcze raz nieco posprząta, tak aby trochę poprawić humory naszym ludziom. No bo cóż, poza brudem nie chcemy także znajdującej się wszędzie krwi pokonanych niedawno jaszczurek. No i świetnie, mamy tutaj całkiem sporo mięsa z iguany. A Wentru być może niech lepiej zacznie te porządki od kwatery naszych śmiałków. Tak więc mamy koniec kolejnego dnia. To drewno zostanie już wkrótce przyniesione, tak więc damy chyba kolejne zlecenie panu pająkowi. No i cóż, ostatnio mieliśmy problem, ponieważ nie mieliśmy odpowiednich łóżek medycznych. I dlatego zbudujemy nowy budynek, którym będzie niewielki szpital. Okej, tak więc wykorzystamy tutaj nieco ładniejsze ściany, zbudowane z drewnianych desek. A podłogę naszego nowego szpitala wyłożymy higienicznymi białymi płytkami. Mamy więc kolejny poranek i pan pająk zabiera się za budowę. I świetnie, szpital zbudowany. Tak więc wewnątrz umieścimy 3 łóżka ze zwierzęcych futer. Umieścimy tam także lampę. I utworzymy tutaj niewielki składzik, na którym będziemy przechowywali tylko i wyłącznie leczniczy żel z agawy. I nie będziemy przechowywali tego materiału na naszym składowisku głównym. No i niestety ten niezwykle cenny żel jest już na wykończeniu, ponieważ pozostało nam już tylko 6 jednostek. No i cóż, mamy w tej chwili całkiem spory zapas ziemniaków, tak więc chyba to nasze poletko jest nieco zbyt duże i minimalnie je zmniejszymy.
Okej, kolejny produktywny dzień dobiega końca. No i niestety zdaję sobie sprawę, że zużywamy więcej prądu niż go generujemy, ponieważ z naszych baterii cały czas ubywa energii. No i cóż, cały czas potrzebujemy prądu, dlatego też musimy dokonać kolejnej, dość kosztownej, jeśli chodzi o metal, inwestycji, budując kolejny generator parowy. No niestety na tym etapie nie znamy żadnego innego sposobu, by ten prąd wytwarzać. I świetnie, nasz niewielki szpital zbudowany. Tak więc przekształcamy te łóżka na łóżka medyczne. Świetnie, mamy drugi generator, tak więc przyłączmy go do sieci. Tak więc kolejnego dnia nasi ludzie kontynuują znoszenie materiałów. Robią to oni do samego wieczora. No i cóż, dzięki temu nasi tragarze zakończą w końcu swe zadanie i nie będą się już musieli włóczyć po dalekiej okolicy. No i cóż, ponieważ Mattanifi w tej chwili dosłownie nie radzi sobie z wyrobem dóbr rzemieślniczych, nakażemy Gizmo, by pomogła jej w wolnym czasie. No i cóż, do naszej kolonii przybywa kolejny gość, a nasi ludzie wracają do pracy. Ach, no i cóż, niestety Gizmo nie podoba się praca przy rzemiośle. Raz jeszcze jest bliska załamania, no tak więc zdejmiemy ją z tych obowiązków. No cóż, w naszej kolonii bardzo by się przydał kolejny rzemieślnik. Okej, wydaje mi się, że mamy już całkiem niezły porządek. Tak więc w wolnym czasie, gdy Ventru przyrządzi już tylko posiłki, niech powróci do badań naukowych. A panu Pająkowi damy kolejne zlecenie. Tym razem zbudujemy nową jadalnię i kuchnię. No i cóż, urządzimy to miejsce tuż obok naszej spiżarni, tak aby logistycznie przebiegało to w miarę sprawnie. Tak więc na początek zdemontujemy północny fragment naszego płotu.
Okej, zrobione. Tak więc raz jeszcze wykorzystamy tutaj te nieco ładniejsze ściany z drewnianych desek. Tak więc tutaj będzie znajdowała się nasza kuchnia, a tutaj nasza jadalnia. Zakładamy tutaj także dość sporo drzwi, no bo cóż, nasi koloniści będą tutaj przybywali praktycznie codziennie i chcemy im to jak najbardziej ułatwić. Okej, pomieszczenie jest zbudowane, tak więc aby naszym ludziom się tam bardziej podobało, ułożymy tam tą ładniejszą podłogę z drewna. Ustawimy tam także sporej wielkości stół i krzesła. Montujemy także oświetlenie i w pomieszczeniu obok zbudujemy naszą kuchenkę. No i świetnie, nasze baterie są już niemal w pełni naładowane, a to oznacza, że mamy raz jeszcze sporą nadwyżkę prądu. Mamy kolejną burzę słoneczną, tak więc w ciągu kolejnej doby nie będą działały nasze urządzenia elektryczne. No i świetnie, Ventru opracował właśnie technologię komunikacji, która otwiera przed nami bardzo ciekawe możliwości. Jednak poczekamy chwilę z budową konsoli komunikacyjnej, aż pan Pająk skończy budowę naszej jadalni. Tak więc czas na wybór kolejnej technologii i zdecydujemy się tutaj na pierwszy poziom rzemiosła. Dzięki temu będziemy mogli uprawiać bawełnę i wyrabiać z niej bardzo użyteczne tkaniny. No i naszym ludziom udało się w końcu przynieść zalegające tutaj od dawna drewno.
Okej, mamy energię. No i cóż, możemy w końcu zrezygnować z tych prostych sałatek z surowych warzyw i zacząć przyrządzać dużo bardziej smaczne, ciepłe posiłki. Tak więc w naszej kuchence mamy tutaj trzy rodzaje posiłków. Mamy więc posiłek prosty, który składa się tylko z jednego składnika. Jest dość szybki w przygotowaniu i choć nie jest on jakoś bardzo smaczny, no to jest dużo lepszy niż prosta, warzywna sałatka. Mamy tutaj także smaczny posiłek. No i ten do przygotowania wymaga już dwóch składników, w tym mięsa. Jest on także nieco dłuższy w przygotowaniu. No i aby go przyrządzić, nasz kucharz musi mieć przynajmniej 7. poziom gotowania. Mamy także w końcu wytrawny posiłek, ale w tym przypadku potrzebowalibyśmy bardzo dobrze wyszkolonego kucharza z umiejętnością gotowania na poziomie 12. No a cóż, nasz najlepszy kucharz, a więc Ventru, ma w tej chwili poziom 7. Ale cóż, wystarczy to, aby przygotować smaczne posiłki i dlatego dajemy właśnie tego typu zlecenie naszemu kucharzowi. Tak więc, podobnie jak w przypadku sałatek warzywnych, nakazujemy mu utrzymywanie zapasu 10 posiłków. Pan Pająk zakończył budowę. Tak więc zdemontujemy w tej chwili nasz stary stół i krzesła. Ventru może w końcu zabrać się za prawdziwe gotowanie i aby ułatwić mu nieco zadanie, utworzymy tutaj kolejny niewielki składzik. Tak więc tutaj będziemy przechowywali tylko gotowe posiłki. No bo cóż, dzięki temu nasi koloniści będą mieli bardzo krótki dystans od tego składowiska do stołu, przy którym będą jeść. Tak więc gotowych posiłków nie będziemy trzymali w naszej spiżarni. No i cóż, jak widzicie, ten nowy, dużo bardziej smaczny posiłek ma bardzo pozytywny wpływ na morale naszych śmiałków. A nasi tragarze przynoszą w końcu na nasze składowisko te znajdujące się dość daleko skóry. Okej, mamy upadek kolejnych kapsuł transportowych z orbity. Zobaczmy, co kryją tym razem. No i świetnie, ponieważ mamy tutaj metal. No cóż, bardzo przyda nam się ten cenny materiał, a ponieważ są to już sztaby, nie będziemy musieli tego materiału przetwarzać.
Okej, pan Pająk zdemontował stary stół i krzesła. I jego kolejnym zadaniem będzie zbudowanie konsoli komunikacyjnej. Tak więc otworzy to przed nami możliwości handlu. Będziemy jednak potrzebowali jeszcze jednej rzeczy, a więc orbitalnego nadajnika, ponieważ to właśnie w jego pobliżu znajdujące się na orbicie kupieckie statki będą zrzucały kupione przez nas dobra. Tak więc umieścimy ten nadajnik tutaj. Zbudujemy tutaj także betonowy plac i przeniesiemy tutaj nasze główne składowisko. No i likwidujemy to stare. Ach, co to było? Wszyscy mężczyźni w naszej kolonii zwijają się nagle w bólu. Pewna odległa machina nienawiści zaczęła się obracać. Wysyła ona w okolicy potężną psychiczną dronę na częstotliwości, która najwyraźniej wpływa tylko na płeć męską. I z tego powodu w ciągu kilku następnych dni nastroje naszych męskich kolonistów będą dość mocno pogorszone. No cóż, miejmy nadzieję, że pan Pająk i Ventru jakoś ten złowieszczy psychiczny fenomen przetrwają. No bo cóż, są to kluczowi członkowie naszej kolonii i oczywiście nie chcielibyśmy ich stracić. I świetnie. Konsola komunikacyjna zbudowana. Tak więc następnego dnia pan Pająk zabiera się za budowę naszego placu i orbitalnego nadajnika. Mamy także niestety nadejście burzy, która jednak dobiega końca z nastaniem kolejnego poranka. No i proszę, w okolicy przelatuje pierwszy statek handlowy. Możemy się z nim skomunikować i dokonać wymiany handlowej. No i cóż, najwyraźniej jest to handlarz niewolników. Tak więc teoretycznie moglibyśmy ich kupić i w ten sposób powiększyć szeregi kolonii Vostroja. No i cóż, troszkę brakuje nam rąk do pracy, czy też ludzi do obrony. Dlatego też chyba tak właśnie zrobimy. Ale to już nie dzisiaj, tylko w następnym odcinku. Tak więc raz jeszcze dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.